Cześć, słuchajcie, już tydzień temu kupiłem kilka takich zdrapek po 2 zł. To był dzień premiery. <laughs> Już trochę od tego czasu premiery minęło, a ja wciąż z tymi zdrapkami nic nie zrobiłem. Nie sprawdziłem, czy coś wygrałem. W związku z tym dzisiaj to wspólnie zrobimy. Sprawdźmy, co tam się udało wygrać. O co chodzi w tych zdrapkach? Można zgarnąć 75 tysięcy. Może kwota nie powala na kolana, ale mi by wiele w życiu zmieniła. <laughs> Więc sprawdźmy, czy te 75 tysięcy wygrałem. Można też mniejsze kwoty. Trzeba znaleźć trzynastkę, bo jest to super trzynastka, więc trzynastka da nam wygraną. Więc drapiemy, szukamy liczby 13. Niestety trzynastki w tej pierwszej zdrapce nie ma. Więc bierzemy się za drugą zdrapeczkę i tutaj też z nadzieją wypatrujemy numeru 13. Jest 12, trzynastki nie ma. Zobaczmy, o co w ogóle tu walczymy, co tu można wygrać. Jest 75 tysięcy, jest 4 zł, jest 5 zł, jest 15, 3 dyszki, 6, co? 600 zł, 10 zł. No to sprawdźmy, czy dyszka wygraliśmy. Nie, tu jest 34, tu 42, tu 24, 37, 21, 51 i 46. Także niestety wciąż trzynastki nie ma. Zostały dwie ostatnie zdrapki. No sprawdźmy, czy w ogóle tu jest jakaś trzynastka. Niestety trzynastki nie ma. I została ostatnia zdrapka. Można wygrać 5 zł, 2 zł, 30 zł, 10, 60, 600 i 75 tysięcy, więc co? Nie czekamy dłużej, sprawdzamy, czy 75 koła zgarniamy. Niestety nie. 600 zł też nie. 10 nawet nie. Nawet nie 30. No sprawdźmy, czy dwójeczka chociaż. Nie. I tu jest 14, więc słuchajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć zdrapek miałem. Niestety w żadnej nic nie wygrałem. Wam życzę więcej szczęścia. Dajcie znać, jak coś traficie konkretnego.